Jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym Was poinformować o tym, że jest taka dodatkowa możliwość na zdobycie sobie czterdziestu złotych na start, które są do wypłaty jeszcze dziś. Jedyne co trzeba zrobić, to wejść sobie w ten filmik, gdzie dokładnie tłumaczę, co trzeba zrobić i tam wystarczy, że założycie sobie konto na giełdzie Binance, zweryfikujecie się, więc jest to akurat promocja dla osób, które ukończyły osiemnaście lat i po prostu wyślecie mi na maila informację, że to zrobiliście, podając swój U I D konta oraz tak samo właśnie wasz adres mailowy, a ja jak widzicie tutaj od już ponad miesiąca wysyłam tutaj różnym osobom po te dziesięć dolców na start. Jest taka dodatkowa promocja dla właśnie subskrybentów kanału CzasToPieniądz. Ja kiedyś, kiedy sobie zakładałem konto na największej giełdzie kryptowalut na świecie, niestety nie miałem takiej opcji, że mogłem sobie coś dostać zupełnie za darmo na start, więc myślę, że jeżeli ktoś z Was po prostu potrzebuje sobie tych dodatkowych czterdziestu złotych na start, to polecam się zapoznać z tym filmikiem, tam będziecie mieli więcej informacji. No a my już bez przedłużenia przechodzimy sobie do dzisiejszego odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam nową aplikację, na której po pierwsze każdy z Was może otrzymać sobie czterdzieści złotych na start za samą rejestrację, a potem będzie mógł zarabiać za wystawianie recenzji w formie wideo, w formie tekstowej lub dodając po prostu zdjęcie. Jest to nowa aplikacja, już pewnie niektórzy z Was mogą ją znać, ale jeszcze na moim kanale ja o niej nie wspominałem, więc dzisiaj pokażę, jak to wygląda. No i dzięki temu też otrzymacie sobie tą dyszkę na start. Tak więc bez przedłużenia przechodzimy sobie do ekranu mojego komputera. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Tak samo aplikacja ta, o której dzisiaj Wam wspominam, jest to aplikacja na telefon. Więc tak samo pokażę Wam, jak wygląda tam ten proces samej rejestracji, żeby sobie otrzymać te dziesięć złotych oraz przedstawimy sobie tutaj tę aplikację, a ta aplikacja nazywa się Bilin i póki co ona właśnie się reklamuje głównie na Polskę, więc ja sobie od razu tutaj nacisnę, że chcę zainstalować sobie tą aplikację. Tutaj jest jeszcze konfiguracja mojego konta, na razie sobie to pominę. Niech to się tutaj oczywiście instaluje i w tym wypadku można powiedzieć, że ta aplikacja jest bardzo podobna do TikToka, ponieważ tam wstawiamy sobie różne filmy i też na TikToku można sobie po prostu je scrollować. No i na tym to mniej więcej polega, tylko że na Bilin właśnie chodzi o to, żeby recenzować różne produkty, coś w tym stylu. I teraz w tym wypadku ja też na przykład mam konto na TikToku, tutaj przejdziemy sobie gdzieś wyżej. No i na tym TikToku tak naprawdę za wyświetlenia filmów, generalnie, no co z tego, że mam trzydzieści pięć tysięcy obserwujących, właśnie mamy taki inny projekt z moim kolegą, gdzie w sumie z tego TikToka nie zarobiliśmy nic. I co z tego, że tutaj mam na przykład sto czternaście tysięcy wyświetleń pod ostatnim filmikiem, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, skoro tutaj no właśnie za wyświetlenia się nie zarabia. I tutaj, no jeżeli chodzi o TikToka, można teoretycznie zarabiać sobie za wyświetlenia, Trzeba to troszeczkę no, pokombinować właśnie, można to powiedzieć, z lokalizacją, z kartą SIM na zupełnie inny w sumie stan, no na Stany Zjednoczone, więc jeżeli będziecie zainteresowani takim filmikiem, gdzie ja wam pokażę krok po kroku, jak nawet można sobie włączyć monetyzację na TikToku, nie mieszkając w Polsce, to może kiedyś nagram taki filmik, bo mniej więcej wiem, jak to działa. Sam osobiście jeszcze nigdy nie monetyzowałem tego konta na TikToku jakiegoś, no bo to trzeba zrobić na nowym koncie, no ale może taki filmik komuś się przyda, bo wiem, że tak się da, ale no właśnie, my przejdziemy sobie do tej aplikacji Bilin i tutaj oczywiście trzeba się zarejestrować. Tutaj też jest ważna informacja. Przechodząc sobie tutaj dalej, musicie wpisać wasz adres mailowy, hasło, więc ja sobie teraz to wypełnię. Oczywiście teraz muszę zweryfikować sobie mój adres mailowy, więc już ten kodzik mam i sobie go tutaj wpiszę. No i teraz jest już ten najważniejszy moment, czyli my sobie oczywiście tutaj wpiszemy nazwę użytkownika, zaznaczymy płeć, ja jestem ogólnie mężczyzną, datę urodzenia i tutaj, żeby otrzymać sobie te dziesięć złotych na start, trzeba w tej akurat zakładce, kto polecił Ci tą aplikację, wpisać właśnie tutaj specjalny kod i ja wpiszę sobie oczywiście kod CzasToPieniądz, już Wam pokazuję i dzięki temu będziecie mieli gwarancję, że otrzymacie sobie te dziesięć złotych na start. Generalnie widzę, że tutaj już ktoś zrobił sobie podróbkę mojego konta. Jest to w sumie no, dosyć normalna sytuacja. Na Discordzie też mam dużo oszustów. Zresztą ostatnio to wyzywałem, że tutaj jakaś osoba nawet sobie tworzy te same konto na TikToku, ściąga sobie moje filmy. No na Discordzie też są oszuści, więc widzę, że w Bilinie, <laughs> w jakiejś tam aplikacji, którą sobie testuję, no nie może być inaczej. Musi być tutaj jakaś osoba, która się pode mnie podszywa. No i tutaj chodzi mi o to konto, sobie tam ustawię tą normalną miniaturkę w sumie. No i dzięki temu ja najwyżej podam wam inny kod, żebyście się nie mylili potem w opisie. Mogą być to odkrywcy jaj, coś takiego sobie wymyślimy, żeby po prostu no tutaj wam się nie myliły te konta, no bo tutaj no podłączając się pod to konto oszusta przykładowo nie otrzymacie sobie tych dziesięciu złotych na start. No i teraz wystarczy tylko utworzyć sobie konto i w ten sposób no możemy sobie zezwolić tutaj tym Bilinie na powiadomienia, pominiemy sobie te kategorie i jesteśmy sobie w tej aplikacji. Ja wyciszę sobie ten telefon, poczekamy, aż mi się tutaj to wszystko załaduje. Jeszcze mogę Wam też pokazać, czy na sto procent oczywiście otrzymaliśmy sobie te środki. Wchodząc sobie w nasz profil, muszę trochę Wam obniżyć tutaj mój zrzut ekranu telefonu. Właśnie w ustawienia, jeżeli sobie wejdziecie, wejdziemy sobie tak samo na ten pulpit profesjonalisty, to w tym wypadku zobaczcie, na portfelu mam już informację, że dostałem te dziesięć złotych. Ale no oczywiście nie jest to tak prosto, że teraz można sobie te pieniądze wypłacić. To byłoby takie proste, jeżeli to byłaby aplikacja, która by płaciła za weryfikację konta z K Y C, byłaby to aplikacja finansowa. Tak więc w skrócie opowiem Wam, na czym polega cały ten Bilin i my też sobie go tutaj potestujemy. No ja nie ukrywając, tutaj nagrywam sobie ten filmik w ramach takiej ciekawostki. To nie jest tak samo ta współpraca z całą tą aplikacją. No i tutaj wystarczy, że no będziecie sobie wstawiali jakieś takie recenzje. No ktoś tutaj robi recenzję Monsterka, <laughs> więc nie jest to nic skomplikowanego. Ktoś tutaj Robi niby recenzję kwiatów i no na tym mniej więcej polega, że możecie sobie wstawiać tutaj różne takie TikToki, jakieś tam inne rzeczy. No to jest, można to powiedzieć, taka aplikacja podobna do TikToka, która po prostu płaci za wyświetlenie filmów, ale oni są głównie nastawieni na to, żeby coś tam recenzować sobie. No i można sobie, nie wiem, wyrecenzować książkę, kwiata, bułkę, obojętnie co. Więc ja osobiście też przetestuję sobie tą aplikację, nie liczę na to, że będą tutaj jakieś takie miliony do zarabiania, ale też widziałem, że w wyszukiwarce gdzieś tam jak sobie wpiszemy zarabianie, to widziałem, że były osoby, które naprawdę tutaj już sobie coś tam zarobiły na tym Bilinie, ale to też jest taka kwestia, że tam się dostaje kilka złotych właśnie, tylko no tutaj coś mi bardzo mocno ścina teraz. No a tutaj widzę, że jakaś osoba nawet pokazała swój właśnie screen, że mniej więcej sobie tutaj zarobiła około te pięćdziesiąt złotych, więc widziałem też osoby, które gdzieś tam nawet po tysiąc pięćset złotych mogły zarobić na tej aplikacji. Osobiście też zobaczymy, właśnie ja sobie też potestuję, ile na tym się da zarobić. Raczej uważam, że jest to taki dodatek, taka dodatkowa, można to powiedzieć, aplikacja, która chce stworzyć sobie media społecznościowe, która oczywiście będzie chciała, no ogólnie tutaj zarabiać na tym, że będzie tutaj coraz to więcej osób, tam są też niby reklamy włączone, więc będzie to taka, można to powiedzieć, konkurencja dla TikToka. Zobaczymy, jak to się utrzyma. Ja osobiście raczej sobie to potestuję, bo dawno nie było jakichś takich prostych aplikacji do zarabiania. No i też jeszcze tak podsumowując, ogólnie tutaj jeżeli sobie wejdziemy w ustawienia znowu na ten pulpit profesjonalisty, no to zobaczcie, że tutaj w tych statystykach jest informacja o tym, już wam pokazuję, kiedy przejdziemy sobie tutaj w tą informację. No i tutaj jest też informacja, że ta monetyzacja liczy się dopiero po uzyskaniu dwustu pięćdziesięciu wyświetleń pod pojedynczą publikacją. Jeżeli ona nie przekroczyła, no właśnie tutaj ta publikacja tej liczby, no to nie będzie się na tym zarabiać. I tam też widziałem, że ogólnie więcej pieniędzy można sobie dostać za właśnie filmy w formie wideo, niż właśnie w po prostu takie zwykłe posty. Bo jak tutaj też widzieliście wcześniej, czasami ktoś pokazuje wideo, jakąś tam recenzję jakiegoś produktu, no tutaj nawet jest <laughs> idealnie, ale tam było filmik pięć złotych to jest tysiąc wyświetleń, zdjęcie dwa złote to było za te kolejne tysiąc wyświetleń i znowu nam się tutaj przeskoczyła cała ta grafika, więc tak to w skrócie wygląda. No jest to taka dodatkowa aplikacja, która, no nie ukrywając, wygląda bardzo podobnie jak TikTok, gdybyśmy teraz sobie tutaj weszli i scrollowali to niżej, tylko jeżeli ja bym miał normalny internet, to, to zobaczcie, to można sobie scrollować i tu wyskakują nam różne inne filmiki, które mi się, oj, nawet dałem tutaj komuś lajka. Więc tak to w skrócie wygląda. Ja mówię, ja potestuję sobie tę aplikację, bo wiem, że tutaj niektóre osoby już sobie początkowo coś zarabiały. Niestety, no tutaj nie ukrywając, trzeba być aktywnym, trzeba tutaj robić jakieś recenzje, jakieś filmiki wstawiać. Jeżeli oczywiście nasze filmiki by miały dosyć dużo wyświetleń, można to sobie policzyć, że jeżeli byśmy uzyskali dziesięć tysięcy wyświetleń na filmiku, to czysto teoretycznie Zarabiamy sobie na tym, no właśnie pięćdziesiąt złotych. Jak uzyskamy dwadzieścia tysięcy wyświetleń, to na tym zarobimy sobie sto złotych. No, więc na sam koniec tak samo chciałbym Was poinformować, że no nie ukrywając, na tej aplikacji nie będziemy zarabiali po kilka tysięcy złotych miesięcznie, no chyba żebyśmy byli jakimiś tam influencerami i akurat ta aplikacja by się otrzymała, bo z tego co widzę, to jest taka nowa aplikacja też na rynku polskim, więc tak to zazwyczaj wygląda z tymi aplikacjami, że no jeżeli ona odniesie jakiś większy sukces, no to może czysto teoretycznie ona przetrwa, ale też wiem po sobie, że też kiedy reklamowałem jakieś inne aplikacje, na przykład do zarabiania na chodzeniu, to one po pewnym czasie mogły upadać, więc to też nie będzie coś takiego, że nagle każdy z nas zostanie milionerami. Dlatego jeżeli ktoś z Was chciałby podejść do zarabiania przez internet bardziej na poważnie, to tak samo zachęcam Was do zapoznania się z takim specjalnym akurat poradnikiem, w którym od A do Z tłumaczę wszystkie takie bardziej zaawansowane sposoby na zarobek w internecie, które możecie wykorzystać. Znajdziecie sobie jeden taki odpowiedni dla Was. No i akurat w tym wypadku to już jest troszeczkę bardziej zaawansowane zarabianie przez internet, ale no właśnie, jeżeli ktoś chce podejść do tego na poważnie, no to może dzięki temu zarabiać sobie o wiele to większe no właśnie kwoty. No i wszystkie informacje na ten temat zostają poruszone sobie w tym filmiku, więc Was jak najbardziej zachęcam. Link oczywiście do tej aplikacji, kod do wpisania na start też jest dostępny, no oczywiście w opisie, oraz tak samo link do tego specjalnego filmiku, w którym dokładniej wytłumaczyłem, jak możecie zarabiać o wiele to więcej pieniędzy, jest tak samo w opisie. No i to już byłoby na tyle, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!